Opsi. Ja mój tu.
Co? A, trzeba naostrzyć.
Ja się zepsuła, ale mam drugą.
Mhm. A masz drugą, dobra.
Tatą.
To weź drugą. Na doktora chodzisz i co leczysz tam u pana doktora?
Tyle to, panie, panowie i tyle to.
A bałaś się chodzić do doktora?
Mhm, ale już nie trudzi. Tam jest pin, tam jest zimno, pani to dole. Ja lubię się budzić się. Mamo, zimno mi, zimno mi, ja ci się plelić. Tutaj tlami. Nie to czytam. Nie robiłam to czyta, a może być tutaj tak. I już. Co to on jest taki fajny, taki zabawny.
Zabawny był pan doktor?
Mhm.
Mam na imię Seweryna, jestem mamą Marcelinki. Już w trakcie ciąży stwierdzono nieprawidłowości. Lekarze po licznych badaniach stwierdzili złożoną wadę serca. Po porodzie okazało się, że jest to hipoplazja prawej komory, jest to hipoplazja zastawki trójdzielnej oraz mitralnej. Kilkanaście dni po porodzie Marcelinka przeszła już pierwszą operację serca. Był to banding. Banding polega na zwężeniu tętnicy płucnej specjalną opaską. Ta operacja miała dać Marcelinie czas, w jaki mogła się zregenerować po pierwszej operacji. Miała też nabrać masy, żeby mieć więcej siły na kolejne operacje i kolejne zabiegi. Po pierwszej operacji na zaspie rozpoczął się wyścig z czasem. Od tamtego momentu zaczęliśmy szukać pomocy wszędzie, gdzie tylko było można. Konsultowaliśmy wyniki badań z lekarzami w Poznaniu, w Łodzi, w Warszawie, również w Krakowie. Po wyczerpaniu wszystkich możliwych opcji leczenia Marcelinki w Polsce zostaliśmy przekierowani do Niemiec, do kliniki w Münster, gdzie Marcelina przeszła operację Glena. Operacja Glena jest to przekierowanie krwi z górnej części ciała bezpośrednio do płuc i to miało dać kolejny czas Marcelinie na podjęcie decyzji, czy prawa komora również jest do wykorzystania. Od ostatniej operacji Marcelinki minęły już trzy lata. Na ten moment Marcelince spada saturacja, jej serduszko jest coraz mniej wydolne. Marcelinka także przyjmuje stale silne leki, które mają za zadanie zmniejszyć ciśnienie w tętnicy płucnej. Jedyną szansą dla Marcelinki jest operacja w Bostonie. Lekarze planują podjąć się tam operacji serca w kierunku półtora komory. Aby operacja w Bostonie mogła się odbyć, a Marcelinka mogła mieć szansę na życie, potrzebujemy ponad dwóch milionów złotych. Bardzo Państwa proszę o pomoc dla mojej córeczki.
Moi drodzy, wracamy właśnie od Marcelinki. Chcielibyśmy Was bardzo gorąco zaprosić na festyn charytatywny, który odbędzie się w Sierakowicach w szkole numer jeden w najbliższą niedzielę, dwudziestego czwartego marca o godzinie piętnastej startujemy. Będą z nami Dominika Kwiatkowska, Janko i na deser jeszcze Fischer z zespołem, także zapraszamy Was bardzo, bardzo gorąco. Chcielibyśmy pomóc Marcelince zebrać pieniążki na operację serca, która jest dla niej jedyną szansą, żeby mogła żyć w miarę normalnie. Zapraszamy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.